Dobra, witam was w trzecim odcinku, ja jestem D J Przemo. W tym odcinku mm, pozbieramy trochę drewna i zrobimy sobie węgiel drzewny, no bo mi już coś... Mi robi się noc, a ja nie chcę, żeby tu mi się zrespiło pięćdziesiąt creeperów, więc idziemy.
Ale gdzie pan ma zamiar ich położyć? Pan nie martwi, no. Nie się pan nie martwi. Coś wymyślę. Coś wymyślę.
Poczekajcie. Teraz jest problem, żeby iść
Jestem podejrzany o to, że porwałem własną córkę?
do domu.
No cóż, matka dziecka mówi o panu tak, więc... Nasze stosunki nie są najlepsze, ale to nie jest powód do tego, żeby uważać, że ja porwałem własne dziecko. Panowie, nie jestem psychopatą. To w takim razie kto to zrobił?
Tylko zobaczę, czy mam potworki.
Znowu ma pan z kimś na pieńku. Nie.
A widzicie, nie mam.
Przynajmniej nic mi na ten temat nie wiadomo. Panowie, tracicie czas. Tracicie czas, nie w tym miejscu szukacie. Każdy posterunek w tym kraju dostał informację o zaginięciu. Nie tylko ja się zajmuję tą sprawą. Dobrze, panie Pawle, zróbmy tak. Jeśli się pan czegokolwiek dowie, od razu telefon do mnie. Do widzenia. Do widzenia.
Dobra, zrobimy ten węgiel drzewny.
William,
Popolujemy troszkę na stworki. I będzie gites. Dobra. Zamknąć drzwi. Dobra, jest zamknięte. A więc zrobię nam piecyk.
Co oni tu?
Nagrywam jeszcze jedną serię z Minecraft ukradło mi życiem, więc zapraszam was do oglądania. Tam jest ciekawie, bardzo. Nie zdradzę wam, co będzie w odcinkach. O nie, tego nie zdradzę. Dobra, mhm, więc zróbmy sobie te drew... węgiel drzewny. Akurat nam się troszkę oświetliło w tym domku. A my przez ten czas idziemy na polowanka. Tak, na polowanka akurat. Ale nie na creepery, o nie. Tylko na jakieś zombiaczki. Oj, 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 oj. Trzy pająki. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie. O, o, shit, shit, shit. Zadaj. Co? Dobra, poczekajcie chwilkę.
Jak za pieniądze, to mnie też No, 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 no dobra, no. Ja też. No, proszę bardzo. Czy co? Wy nie jesteś tak, to bez fuszerki, ja wszystkim opisałem pośrodku.
Za chwilę będę, poczekajcie.
Kilka lat. Rozumiecie? No, jest tak. Proszę państwa, macie spełniać każde zachcianki
Dobrze, jestem, jestem.
naszych kochanych turystów.
O nie! O nie, o nie, uciekaj! O nie! Ubiję was, śmiecie. Jakie bigosy. Dobra, już nie uciekaj. Come on, come on, little buddy. Pani do dziury, pani do dziury, ha ha ha, mam was. Cholera, o cholera, miecz mi się skończył. Goście. Będę musiał uciekać szybko.
Mają państwo wobec nasz człowiek zostanie od państwa, będziemy rejestrować każdą rozmowę. Nie wiemy, kto porwał dziecko i dlaczego. Jeśli dla okupu, porywacze na pewno zechcą skontaktować się z państwem.
Będę uciekał, dobra.
Będziemy na to przygotowani. Znajdziemy je, niech się państwo nie martwi.
What the... Ała! Dobra, uciekam.
Dlatego zrobiłem. Przyszedłem, bo nie wiem, co się dzieje. Marysiu, Marysiu, to jest moja córka. Uważasz, że zrobiłbym jej krzywdę? Zachowaj się inaczej. Paweł, nie potrzebujesz czegoś. Lepiej będzie, jak sobie pójdziesz. Czuję się tak samo jak ona. Dlatego tu przyszedłem. Paweł, pogarszasz tylko sytuację. Bardzo cię proszę, wyjdź. Jak się czegoś dowiemy, to cię poinformujemy, dobrze? Paweł, wyjdź, proszę.
Dobra, dobra. Oświetlimy sobie trochę chatkę. Poczekajcie chwilkę. Dobra, dobrze, już jestem, jestem. Tak szybko. Dobra. Jak mi się przetopi jedzonko. Zakończymy chyba na ten czas odcinek.
Dzień dobry, poproszę dokumenty.
Dzień dobry.
Tam był znak, widziała go pani w ogóle?
Nie. Wie pan co, po prostu spieszę się do lekarza, moja córka ma gorączkę i...
No i zagapiła się pani. Niestety tutaj obowiązuje ograniczenie
Poczekajcie znowu chwilkę.
No dobrze, trudno, a mm, czy może pan się pośpieszyć, bo naprawdę spieszę się do tego lekarza.
Chwileczkę. Dorotka! Dorotka!
Dobrze, jestem, dobra. Nie będę się tak zacinał, dobra. Wezmę sobie jedno jabłuszko i zjem i, i kończę. Dobra. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Nara.